Diaksy i perełki.
Kroki?
Perełki. I choć może, bo ja nie wiem, czy ten, czy tutaj niszczą, niszczy się ten, czy nie.
Nie, dobra.
Albo dobra, stawiaj.
Tak, żeby nas tu nikt nie zaszedł. Podchodzi koleś logamy.
Dobra.
<laughs> Dobra.
Pilnuję, no dawaj.
G. Za los. Fuck, jak mi mikrofon przeszkadza. P Z W.
Tak.
P Z W.
Powstajemy, zabijamy, wygrywamy.
Jemy. Zabijamy. Wy... Fuck.
Wygrywamy.
Wygrywamy. Czegoś nie mam.
Czego?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Czego nie masz?
Bookshelf, enderpearl, diamond block, high block, pumpkin. Co jest high block?
Jaki hype? G, I, T, M, Y. A, bo rybki nie, przepe- nie przepalone.
Aha, dobra, fail.
The fuck?
Przepalamy, nie? Masz kobla?
Fail. Nie.
Zajebiście.
<laughs> Stone'a mam.
Stone'a masz, stawiaj go.
<laughs> Nie, no zarąbiście. Fail jak zwykle musi być na nagraniu przy zakładaniu gildii, bo co?
Keep on going, you just gotta fight it. Keep on going, cause it's not too late. You can't back down. You can't back down. Keep on going, you just gotta fight it. Keep on going, cause it's never too late. You can't back down. You can't back down.
Taki się narodziłeś, nie ma wyboru, musisz być silny, by pokonać zakręt toru. Zaciśnij pięści, niech rośnie siła, zapalone światło, ścieżka się rozświetliła. Kroczysz nią, to ona cię tak ubojowiła. Pozwól, by siła twa się troiła, nie bogaty materialnie, lecz bogaty duchowo. Nie pozwól, by ktoś kroczył z tobą twą drogą. Ci, co nie mogą, na pewno nie pomogą. Każdy nastawiony srogo, widząc wroga, bo nie ma Boga, nie ma przeznaczenia, punkt widzenia ustaw na bliskich cierpieniach jest stań wrzenia, nie uniknie zderzenia. Kolejność wydarzenia nic tutaj nie zmienia. Wyzwól swój gniew, daj upust złości, zbyt długi czas wolności, każdy by...
Ja mam jedenaście.
No to wrzuć do skrzynki. Zgarnął. Ha, moja. Nie, twoja. Kto zgarnie? Spamimy? Ty. Do skrzynki dawaj.
Mam czternaście rybek.
No to chyba starczy.
<laughs> Dobra.
Tak, dobra.
Właź.
Stary, mam dwudziesty dziewiąty.
No i siemanko z powrotem.
Mam, ja mam dwudziesty dziewiąty level, lol.
Zakładamy gildię. Dobra, P Z, P Z W.
Za, powstajemy.
Zabijamy. Wygrywamy.
Tak, max cztery znaki, no nie.
What the fuck?
Czekaj, co do P Z W?
The mister Kicek. <laughs>
A chodź zmienimy. Yy, <laughs> chodź yy, zmienimy P Z W. To będzie... Nie. Zabijamy, wygrywamy i temy zbieramy.
O!
I Z. Zwiz.
Jak zwis. Fuck.
<laughs> Zwiz.
Dobra, P Z W.
Za zabijamy, wygrywamy. Itemy zbieramy. Itemy zbieramy. Dobra.
No, dawaj.
Jest!
O, zwis. Zabijamy, wygrywamy i tem zbieramy.
Dobra.
Dobra, dodawaj.
E, szybko, szybko.
Dodawaj, dodawaj. G.
G. Zaproś.
D, O, L, O, N,
Dymi.
C, W, I, Z. O, co dasz? D, O, L. A idź. D, O, L, O, N. Czemu nie mogę G? Kom, D, O, N, O. Dol, D.
Nauczyłeś?
A, bo nie tak napisałem. G, D, O, L, H. Z, W, I. Zwis? Z, W, I, S.
Z wizy.
Tak? A, zwiz. LOL. O, dołączyłem.
G G. Dobra, e, zbieraj tego, tego Ender Chesta i postaw go gdzie indziej.
G.
Buduję żółwia.
Zwis, dobra. Okej. Okay.
Zbierz go, zbierz go gdzie indziej.
No już, bo ja mam jedwabny dotyk.